Czy ilość zalewy, objętość wpływa na jej stopień zasolenia? Oczywiście. Nigdy nie zmieniasz stężenia peklosoli względem ilości tej zalewy peklującej. Zawsze trzymasz się jednego stężenia. To jest moja szkoła. Zawsze trzymasz się jednego stężenia zalewy peklującej, jeśli już ci, jeśli już sobie wypracowałeś stężenie względem słoności, która ci odpowiada. Zawsze na jeden kilogram surowca, na przykład jeśli masz szynkę, która waży jeden kilogram, powinieneś użyć pół litra zalewy peklującej o danym twoim stężeniu. Tak? Nie możesz zrobić tak, że raz sobie wrzucisz kilogram szynki do jednego litra zalewy, a raz do dziesięciu litrów zalewy. Z tego względu, to jest już po prostu chemia, nie ja to wymyśliłem, e, że podczas peklowania to są procesy, które będą dążyły do wyrównania stężeń. I skoro jest tak dużo cieczy o, o takim stężeniu, a jest jedna szyneczka, to ta szynka będzie dużo bardziej słona, tam gdzie było więcej zalewy peklującej. Więc zawsze powinno być pół litra na jeden kilogram surowca. Jeśli masz dziesięć kilogramów szynki, boczku i tak dalej, to dajesz pół litra na kilogram, czyli na przykład pięć litrów zalewy peklującej. Musisz przygotować na dziesięć kilogramów surowca. Tak? Jeśli masz piętnaście kilogramów surowca, przygotowujesz siedem i pół litra zalewy peklującej. Stężenie masz swoje wypracowane, takie jakie lubisz. W innym przypadku, jeśli będziesz się bawić stężeniami względem ilości, nigdy nie dojdziesz do jakiejkolwiek powtarzalności. Czyli nigdy ci nie wyjdzie tak, że za każdym razem będziesz mieć idealnie taką słoność, jaką ty lubisz. A to o to przecież też mniej więcej w tym chodzi. Ja za każdym razem mam tak samo słone wyroby, bo bawię się tylko w razie czego stężeniami, a ilość zalewy peklującej jest zawsze taka sama w stosunku do wagi surowca.